Yo, yo, ludzie, witam was w kolejnym odcinku z tej pięknej gry Wiedźmina trzy. Mhm, i teraz chciałbym sobie zrobić misję po rozmowie z Tasakiem, więc co, lecimy. Gangi Novigradu.
Poczekaj chwilę, Wiedźminie. Jestem ciekawy, dlaczego wziąłeś wolne akurat tej nocy, kiedy skurwiel próbował mnie zabić.
Przypadek! Byłem w burdelu, są świadkowie!
Wierzę, że znalazłeś sobie świadków. Nie wierzę natomiast w przypadek. Wiesz co? Chujowa jakaś ta rozmowa. No, nie, nie klei się. Weźcie go, chłopcy, i wy z nim pogadajcie. Chcę wiedzieć, gdzie jest skurwiel.
Nie zdradziłem cię!
Jeb mu! Ale wyrwał.
Nie, nie! Ja nic nie wiem!
Ten tu oczu nie ma w ogóle. Nie mogę to.
Pomożesz mi znaleźć juniora?
Zaraz poślę moich chłopaków do miejscówek skurwiela, ale nie pogardzę wiedźmińską brzytwą. Poprowadź moich ludzi na wojnę z juniorem i wywlecz go z jego nory. Obaj na tym skorzystamy.
Skurwiel nie może zginąć, dopóki z nim nie porozmawiam.
Moi chłopcy są trochę wyrywni, więc sam musisz tego przypilnować.
Zgoda.
Podejrzewam, że skurwiel ukrywa się w kasynie w Złotej Dzielnicy lub gdzieś w pobliżu areny pod Okrawkami. Tam będą czekali moi ludzie. Znajdźcie go.
Dobra. Spotkaj się z krasnoludami Tasaka przed kasynem, okej.
Co tam, no?
Co tam, mordo, to było dobre teraz. Czekajcie, daleko to jest, no nie? To się tam tepniemy. Chociaż z drugiej strony to jest ta sama droga, no zobaczcie, tu jak się tepnę, to, to jest to samo. Wezmę płotkę i lecimy tam.
Jedź, Płotka!
Trzeba dorwać tego juniora. Frajera głupiego. Co tam dużo podwalo. Cwaniaczek. Chociaż nie wiem, czy na piechotę by nie było szybciej, bo płotka tu nie może biegać.
Hmm.
Ale nie wiem. To jest chyba to samo. Czy jeszcze nie? Co się tam dzieje? Co się tam mnie boicie, ja pierdolę. Widać, że się na Co to? Koniec poboczny.
Co się stało?
Oni... O, oni...
Hej, zaczekaj!
Ten siwy!
Co za pizda. Ale kurwa dziecko głupie. Bandyci jebane. Myślicie, że mi dacie radę? Dziecko myśli, że co, że jest cwane? No i spłonęli twoi ludzie, dziękuję. Dobra, lecimy dalej. Witajcie, krasnoludki.
Jesteśmy gotowi.
Gotowi?
Się wie, na twój znak wchodzimy.
Jestem dowódcą, dobrze.
W takim razie ruszajmy.
Drogi prowadzą do Mahakam.
Dawajcie krasnoludy, rozpierdziel robimy. <laughs> O kurwa. Pieprzamy się, pokonaj zbirów. Siema zbiry! Krasnoludki, ale rób, róbcie też coś, dobrze? Ja bym był bardzo wdzięczny. Ale to wparowali. O kurwa.
Trzeba się tu rozejrzeć.
Nie pięściami. O kurwa, muszę. Dealer narkotykowy.
Spróbuj ze mną, fiucie!
No chodź. Takie cwane frajerzy. Jeszcze któryś.
Bo w kopalni jak na wojnie. Tu coś jebnie, tam pierdolnie.
<laughs> Tu coś mnie to.
Ładny brzydki.
Wszyscy, nie? Czy jeszcze ktoś tu jest? A tu są jeszcze cwaniaki, patrz. Bandyci. Kurde, może byście pomogli krasnoludzi. Ech, ty chuju głupi. Śmierdzący. Mm, słabe te bronie tu mieli. Listę dłużników to jest przydatne może, nie? <gasps> O nie. Miecz jakiś dobry. Dostałem. Oj, widzowie, bardzo dobry. Biorę go. To jest bardzo dobry miecz.
Ale cię skatowali.
O kurwa.
Hej, słyszysz mnie?
Ale go skatowali, ej.
Śmiecie.
Żyjesz?
Nie dobijaj.
Nie mam takiego zamiaru.
Coś ty za jeden. Słyszałem jakieś wrzaski z dołu.
Już wszystko w porządku.
Pomożesz mi?
Widzę, że nie jest z tobą aż tak źle. Pogadajmy najpierw. Co tutaj robisz?
<laughs> A jak myślisz? Siedzę sobie. Dobra, już nie cwaniakuję. Złapali mnie, bo sądzili, że jestem szpicem Bedlama.
A jesteś?
Tak jakby.
Więc czego się tak jakby dowiedziałeś?
Skurwiel skumał się z Eredańczykami. Nie rozumiem dokładnie, o co chodzi, ale trzyma z nimi. I tyle. Nic więcej nie wiem.
Dobra, niech ucieka stąd.
Uważaj na siebie.
Ech, dzięki. Muszę zniknąć, dopóki się to wszystko nie skończy. Powiem Bedlamowi, że mi pomogłeś. Zgłoś się do niego, na pewno cię wynagrodzi.
Dobra.
Ciekawe, czy Dijkstra wie o tym, że Junior dogadał się z Redańczykami.
No. <clears throat> Honor złodzieja. No, zadanie. Pewnie musimy odebrać nagrodę. Dobra. Okej, lecimy na dół. To odszukaj kryjówkę skurwiela. Chodźcie dalej.
Sam kurwa jesteś hałabała. Tak?
No, nie biorę tych takich słabych. Bełty się przydadzą.
Geralt Ri. Wiedźminie? Wszystkie drogi prowadzą do Mahakamu.
Dobra, idziemy dalej.
No proszę, kolejny dzień.
No, proszę bardzo. Ciekawa ta ulica, widzę. Ty fryzjer. Zahaczymy?
Bardzo nie lubi elfów. Jesteś elfem?
Albo dobra, nie nas to w tym odcinku. Teraz mamy ważniejsze sprawy na głowie.
Synku, nie pikaj!
Co się tu dzieje?
Tere, fere.
Nie wiem, co się tu dzieje. Widać, że szemrana ulica. Porozmawiaj z Dijkstrą. Pierwsze to co odkryję. Daleko to jest. Aż tu. Ja się tam tepnę. Jejku, to byłoby szybciej. Szybką podróżą się tam dostać. Tu coś mamy pobocznego? Jakiegoś questa? Co on chce?
Witajcie. Wy w jakiej sprawie?
Dobra, nieważne, bywaj.
Na razie żadnej, bywaj.
<laughs> Na razie żadnej, bywaj. To było dobre.
Dobra.
Z cyrkiem przyjechałeś, tak?
Lecimy. Tu się tepniemy na plac. Zobaczymy, gdzie ten cały skurcz.
Pewnego dnia matka znalazła u boku
A sam łowcy ca czarownic.
Znikaj stąd, póki mam cierpliwość.
Zobaczcie, widzowie. Niby ich wszystkich wybiłem, ale są jeszcze. Ciekawe.
Szczęśliwie mąż jej wytłumaczył, że nie
No ich tu w pizdu jest. Ale zniszczyłem ich koszary. Kryjówkę, bazę.
Nic tak nie wywołuje pragnienia jak interes.
Z Velen. Tam wojna, panie.
Będę miał na ciebie baczne biały.
A jakby tak Wiedźmina na egzekutora długów wynająć?
Ty co, śpiąca królewna?
Oby twa broda bujnie rosła.
Wszystkie drogi prowadzą do Mahakam.
A oni już się tu wbili.
Geralt Reed.
Ja pierdolę.
Prędzej w dupie znajdziemy ząb trzonowy niż skurwiela w
Te krasnoludy są lepsze od ekipy sprzątającej. Nie zostawili nic ciekawego.
Potem trzeba będzie spalić ścierwo, bo się szczury.
To było dobre teraz.
Założę się, że gdzieś już o tobie
Sam kurwa jesteś hała mała.
Czekaj, muszę iść do góry, czy gdzie?
słyszałem.
Do góry chyba. Ja pierdolę, jaki rozpierdziel. Totalny rozpierdziel tu zrobili.
Nie ma tu nic ciekawego.
Faktycznie Dijkstra miał rację, że oni tu rozpierdziel robią niezły. O kurde.
Ciemku widzisz, krzepę masz, więc na gwarka byś się zdał. No łbem byś o sufit zahaczył. Daj mi spokój, nie widzisz, że jestem kurwa zajęty?
Co tam burczysz, syneczku? Nie cwaniakuj, dobra? O kurde, pułapki.
Te krasnoludy są lepsze od ekipy sprzątającej.
Teren wyczyszczony.
Nie zostawili nic ciekawego.
Muszę porozmawiać z Dijkstrą o związkach. Dobra, lecimy do Dijkstry. Porozmawiać z nim.
Trudno ci będzie tutaj polować. A jakby tak Wiedźmina na
Ale się tepnę, to będzie szybciej. Chyba szybciej. Chociaż, nie no, to będzie szybciej. Dobra. Lecimy sobie z tą fabułką.
Wiesz.
Ciekawe, czy odnala- odnalazł swój skarb. <laughs> Dijkstra.
Stój się.
Są dupę, kurwa. Leszczu. Musimy to obejść. Chyba że to na skróty. Hmm. Dokąd mnie prowadzi to? Do Dijkstry, nie? Czy nie?
A, no tak, tu jest. Bo on tu ma właśnie te potwy.
Aha.
Aha.
Masz chwilę?
Mam. Czego chcesz?
Junior współpracuje z Radowidem.
Hmm. Jeżeli to prawda, skurwiel ma większe kłopoty, niż mu się wydaje.
Źródło wydaje się być wiarygodne.
Hmm. To by tłumaczyło, dlaczego skurwiel poczuł się na tyle silny, by wyłamać się z Wielkiej Czwórki.
Potrzebuję kogoś, kto zabierze mnie do Juniora. Na pewno masz jakieś stare kontakty w Redanii.
Nie mam, ale ty masz.
Oświeć mnie.
Temerczyk, był dowódca osławionych niebieskich pasów, kojarzysz?
Vernon Roche.
Zadekował się ze swoimi ludźmi w obozie w pobliżu Oxenfurtu. Złóż mu wizytę, na pewno się ucieszy.
Dobra. Aż tam, ja pierdolę. Gdzie to jest? A tu jeszcze mamy dorwać Juniora, tu wchodźmy. Zanim to... Aż tu to jest... O kurwa. Ciekawe. Dobra. Lecimy. Do jego chałupy. A udaj się na ring. Tam jest ring.
Ciemność. Widzę ciemność. Ciemność widzę.
Pijaczka. Tu jest ten ring.
Działasz mi na nerwy.
Witam.
Nie znam cię, nie wpuszczę cię. Nie stój tutaj.
Nie cwaniakuj.
Lubię sobie pogawędzić z cieciami, często dochodzimy do porozumienia. Ale dzisiaj nie mam cierpliwości, dlatego albo mnie wpuścicie, albo wejdę na arenę, omijając wasze zwłoki.
<laughs> Widziałeś kogucika? Będzie nam groził tutaj.
Eee, nie strasz, nie strasz, bo się zesrasz.
Chodź na ring.
Bierz go z lewej.
Wyciągnij miecz.
Dalej, kurwa!
Geralt.
Co? Przeszła ci ochota?
Nie będę się pierdolił z tymi kurwami głupimi. Pokonaj zbirów juniora. Śmiecie, głupie.
Krasnoludy? Krasnoludy są moje, czy nie? Po mojej stronie? A tak, po mojej stronie, dobra.
Spróbuj ze mną, fiucie!
Chodź mu zajebał.
Muszę przeszukać tę norę.
Dobra. Dobra, oni nic ciekawego nie mają.
Kije jak psa. Końcie w koło!
Wy sobie z nim poradzicie, nie? Czekaj, bo tych starczą to trzeba aks. Ja nic nie mówiłem. Jebani go pokonali tak szybko. Czy mieliście tu coś ciekawego, skurwysynki?
Rozpłatam cię na dwoje, skurwiały mutancie!
Fuck! Ile ich tu jest? O nie, i moich wszystkich krasnoludów pokonali. Muszę uważać, bo ich tu jest w pizdu. Rozpołowiło ich obydwóch. Patrz, petardy im rzucę. Leżeć stare kurwy. Dobra. Bajeczka. Zardzewiały miecz. To na sprzedaż pójdzie wszystko. Ale tu coś chyba było, nie? Potrzebujesz klucza. O, jest klucz. Złoty pierścień. Jako że pas, po, powstało ostatnio trochę nieporozumienia na temat pozycji. Dobra, i tak jestem przeciążony. Dobra. Lecimy na tą całą arenę. To tu jest, tak? Tak, chyba tu.
Dobra, widzowie. Bo dobra. Punek wywala jakieś rzeczy. Te gówna wywalę. To nic warte nie jest. Dobra. Teraz można iść. Uuu. Art?
Podłoga jest porysowana od przesuwania drzwi.
Interesujące.
Za tą ścianą coś powinno być.
No to Skurwiel Junior się tak ułożył. Uuu, co tu mamy? Co my tutaj mamy? Rękawice to tajemniczy list. Do Skurwiela Juniora. Król Radowid nie jest zadowolony z twoich poczynań. Miałeś pozbyć się pozostałych członków tak zwanej Wielkiej Czwórki. Tymczasem inni nadal... Okej, widzowie. Porozmawiamy sobie z tamtym gościem, ale to w następnym odcinku. Trzymajcie się, do zobaczenia. Elóweczka.